Przed rozpoczęciem tej ósmej serii gier. A teraz trafienie Romana Raca, drodzy Państwo. 36 sekund potrzebował Roman Rac, by przywitać się na nowo z jastrzębską publicznością. Ale tutaj powinien zachować się lepiej w tej akcji Mateusz Studziński. Nalewajka pokazał się na linii niebieskiej obrońca. Wrzucenie w kierunku bramki i teraz interweniować musiał Albin Johansson. Arrak spod bandy i to jest pierwszy taki moment, w którym Laczkowicz zmuszony do... Dobrze zatrzymał krążek jeszcze w tercji rywala. Teraz okazja przed Racem. Zamieszanie i w ostatnim. Oprócz trafienia Romana. A teraz przejęcie i szansa przed gospodarzami Studziński. Zawodnicy zgromadzeni w jastrzębskim boksie uwolnienia. Tymczasem błąd w rozegraniu. I jest krążek w siatce. Rusłan Baszyrow doprowadza do wyrównania. Robert Kalaber protestuje, zaznaczając, że tam wcześniej powinno zostać odgwizdane uwolnienie. Tutaj Worona, interwencja Laczkowicza, któremu przeszkodził jastrzębski obrońca. I pozostał bez decyzji, a teraz JKH i znowu prowadzenie gospodarzy. Kapitalna akcja indywidualna. I znowu Jastrzębski Klub Hokejowy na prowadzeniu. A trafieniem popisał się Michał Kurnicki na drugą stronę. Dobra pozycja dla Gimińskiego, ale zbyt łatwy ten strzał Baszyrowowi. Wrzucenie na bramkę! I gol dla Jastrzębia numer 3. Maciej Urbanowicz broni Studziński, Ślusarczyk, czy będzie dobitka, zamieszanie pod bramką, jeszcze poprawka i teraz jest 4-1. Szymon Kiełbicki wpisany na listę strzelców. 30 minuta, 4 oświęcimskich graczy, ależ strata teraz Jaworskiego, rusza właśnie Kalejnikowas. Słupek uratował Petraszowi. Ten jednak się pomylił. Petrasz. Bagi!
5-1. Nie zdążył przesunąć Mateusz Studziński. Emil Bagin dokłada swoją cegiełkę do tego prowadzenia Jastrzębskiego Klubu Hokejowego. 33 minuta, 57 sekunda. Mamy karę i mamy bójkę w boksie. Samuel Petrasz. Ronkainen. Po lodzie, czy będzie tam dobitka? Był Pulkinen. Studziński wyłapał strzał. Miałem właśnie wrażenie, że już nieco wcześniej JKH, KH Energa w komplecie w tym właśnie momencie i pięknie rozegrali Jastrzębianie w momencie, kiedy siły na lodzie już się wyrównały. Martin Kasperlik. Petrasz. 7-1. Była też ręka sędziego w górze, a więc gdyby ten gol nie padł, mielibyśmy wykluczenie, natomiast Samuel Petrasz wykorzystał sytuację sam na sam ze Studzińskim, posyłając krążek pomiędzy jego parkanami, który by sobie wymarzył Mikołaj Syty. Wrzucał Hanzel z kolejnych sezonów Tauron Hokej Ligi. Teraz poprawka. Krążek zatrzymany, rusza Gimiński. Za jego plecami Syty, Gimiński sam! Ulala! Jakub Gimiński przypomniał o swojej osobie na Jastorze. Oczywiście ten gol niewiele zmienia, jeśli chodzi o wynik tego meczu, ale trzeba docenić sposób, w jakim Dac i Studziński raz jeszcze. A wszystko na 60 stracili gola, strzelił go Rusłan Baszyrow. Potem trafili Michał Zając, Patryk Hanzel, Szymon Kiełbicki. W tym sezonie KH Energii Toruń również z Jastoru Dominik Kania. Dziękuję i dobrego.